Kino letnie w Warszawie. Tu, gdzie jest Pałac Kultury. Patrzcie, sponsor firma LOT. W stronę zachodzącego słońca. W każdy wtorek i czwartek i sobotę po zachodzie słońca, czyli od trzeciego czerwca do szóstego września. E, w czerwcu o dwudziestej pierwszej trzydzieści, lipiec dwudziesta pierwsza trzydzieści, sierpień dwudziesta trzydzieści, wrzesień dwudziesta trzydzieści. O proszę, wejście smoka. Tak zaczyna się czerwiec. Em, tak właśnie zaczyna się czerwiec. A najlepiej nawet jest Silent Disco. Silent Disco, tak zaczyna się czerwiec. Później mamy lipiec, Pulp Fiction, Konklawę, Lśnienie, Seks w Wielkim Mieście, Perfect Days, Joker, Cztery Wesela i Pogrzeb, Taksówkarz, Erin Brockovich, Seksmisja, Green Book i znowu Silent Disco. Incepcja, Gorący Temat, Casablanca, Sierpień, La La Land, Spirited Away, Tajemnica Silver Lake, Skazani na Shawshank, Cudowny Chłopak, Wilk z Wall Street, Narodziny Gwiazdy, Chłopaki nie płaczą, Kocha, lubi, szanuje, Silent Disco, Matrix, Amelia, kultowy klasyk, Baby Girl i w końcu wrzesień, Wielki Gatsby, Tamte dni, tamte noce, Silent Disco, Emilia Perez. To wszystko. Tu będą setki, setki, tysiące ludzi. Przyjdź wcześniej, aby zarezerwować swoje miejsce na kino letnie.